Trening ograniczający przepływ krwi to metoda treningowa, która obejmuje ćwiczenia o niskiej intensywności. I tu mówimy o przedziale 20-35%, jednocześnie blokując przepływ krwi żylnej z kończyny i ograniczając przepływ krwi tętniczej do kończyny za pomocą opasek uciskowych. I ten właśnie rodzaj treningu jest osiągany przez owinięcie bliższej części kończyny. I w kończynie górnej odbywa się to na poziomie guzowatości naramiennej, podczas gdy w kończynie dolnej wykonuje się to na poziomie krętarza większego kości udowej. Działanie BFR powoduje zmiany w podaży krwi tętniczej, jak również w odpływie żylnym, co umożliwia dodanie do treningu faktora w postaci potężnych zmian biochemicznych. I co ciekawe, odpowiednio przeprowadzone ćwiczenia BFR zwiększą i siłę, i masę mięśniową przy dużo mniejszym ryzyku kontuzji. Może traktowanie BFR jako najważniejszy czynnik czy metoda treningowa nie ma sensu, ale może być świetnym dopełnieniem do klasycznych właśnie metod treningowych. I jak to działa w kontekście oczywiście hipertrofii? Przerost mięśniowy, jak wiecie, zwykle występuje w wyniku bodźca przeciążeniowego wytwarzanego przez stopniowe zwiększanie obciążenia zewnętrznego przy użyciu co najmniej 70% ciężaru maksymalnego dla specyficznego ćwiczenia. I ta intensywność obciążenia jest znana jako HIIT lub High Intensive Training. Trening HIIT definiuje się jako użycie oporu między 65% a 90% ciężaru maksymalnego. Na przykład jeśli wyciskasz około, nie wiem, 120 kg albo 100 kg, no to musisz mieć co najmniej te 70 kg ciężaru, aby osiągnąć jakiś tam skuteczny przyrost mięśniowy. Jednak dla wielu osób taka intensywność będzie ciężka do osiągnięcia ze względu na różnego rodzaju choroby, kontuzje, obrażenia i alternatywą najczęściej jest guma, czyli powerbandy, które stosuje się w zamian za obciążenia. Niestety tutaj przeciążenie tkanek jest dość słabe i wpływa to średnio i na masę mięśniową, i na siłę. Ale macie korzyści w postaci rekrutacji neuronów. I w tym przypadku, jeśli chcielibyśmy pracować na niższej intensywności, mając gumy, bardzo fajną alternatywą jest stosowanie właśnie BFR-u. I wykazano w badaniach, że ćwiczenia BFR zwiększają przerost mięśni i siły przy znacznie mniejszej intensywności, co może być bezpieczniejsze dla uszkodzonych tkanek i stawów. I zaobserwowano, że BFR w połączeniu z ćwiczeniami oporowymi o niskiej intensywności 20-30% powodują znaczny przyrost mięśni i siły w ciągu zaledwie 2 tygodni. I trening oparty o BFR o niskiej intensywności tylko 2-3 dni w tygodniu przyniósł największy rozmiar efektu w porównaniu do treningu 4-5 razy w tygodniu, więc BFR stymuluje przerost mięśni, zwiększając ich aktywację i obrzęk. I były też badania, w których badano BFR o niskiej intensywności na aktywację, obrzęk i uszkodzenie mięśni. I w tym badaniu stwierdzono, że BFR znacznie zwiększył aktywację i grubość mięśni bez zwiększania wskaźników uszkodzenia mięśni. I wskaźniki uszkodzenia mięśni zwykle występują we krwi lub moczu w postaci kinazy kreatynowej. Dlatego BFR umożliwia uzyskanie treningu o wysokiej intensywności przy minimalnym ryzyku, przy użyciu lekkich ciężarów, lekkich ćwiczeń, przy wysokiej ilości powtórzeń. I w porównaniu ze standardowym treningiem BFR stymuluje i wzrost mięśni, i siły mięśniowej, używając przynajmniej 30% mniejszego ciężaru. A zmniejszając powrót żylny, BFR zmusza krew do pozostawania w kończynach dłużej niż zwykle. I krew pozostaje w mięśniu, prowadzi do szybszego zmęczenia, niewydolności mięśni, co z kolei stymuluje szybszą naprawę i regenerację, co skutkuje oczywiście szybszą siłą, przyrostem siłowym czy wzrostem mięśni. Jest to pierwsza część tego materiału. Jeżeli Wam się materiał spodoba, to wrzucę drugą część materiału na temat BFR. Łapy nie ma.